Siemaneczko, tu Kifi, a to kolejny odcinek z Pet Simulator X. Witajcie na moim kanale, mam nadzieję, że dobrze będziecie się tu bawić. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba na start. No i co wam muszę powiedzieć? Muszę się wam pożalić, że przez ostatnie wszystkie godziny, które spędziłem w Pet Simulatorze, dropiłem tylko i wyłącznie nowe huge pety, znaczy chciałem dropnąć nowe huge pety, bo dropiłem nowe huge pety, to może źle powiedziane, bo jak się domyślacie, skutki były słabe, naprawdę. Tyle czasu spędziłem, wszystkie laki odpalone, no i nic, widzowie, nic, żadnego nowego huge peta nie udało mi się dropnąć, a tak bardzo bym chciał nowego huge peta, więc dzisiaj, słuchajcie, zdobędę go, tak czy siak. Mam pewien pomysł na to, co zrobić, żeby mieć nowego huge peta, także sami zobaczcie. No i już prawie miałem się poddać, ale stwierdziłem, że nie, muszę mieć nowego huge peta w ekwipunku, chociaż na chwilę. Dlatego yy, spotkałem tutaj Bartiego. Zawołałem, raczej nie spotkałem. Siemanko.
Siema, siema.
Nie wiem, czy wiecie, ale Barti od niedawna ma swój własny kanał na YouTubie, więc mam nadzieję, że go subskrybujecie.
No.
Jeżeli nie, to subskrybujcie, macie go w opisie. E, no i Barti, pewnie już wiesz, po co tutaj cię zawołałem. Pewnie wiesz. Musisz dać mi to swoją torbę super.
No.
Co masz?
Dobra. Tą torbę super.
<laughs> Torbę super, no.
A, super, to?
<laughs>
Myślałem, że ona ma normalnie Supreme, to jest super, ty.
Nie, to jest super. <laughs> Super torba.
Dobra, słuchaj, słuchaj, a, a chcesz, żeby było jeszcze super?
E, dobra. No pewnie, że chciałbym, żeby było, kurczę, bardzo super. O, dobra, zobaczmy w takim razie.
Dobra. Więc proszę, na wypożyczenie.
O, dziękuję bardzo. Właśnie tego szukałem.
I dla widza.
Chroma.
Dla widza w tym momencie. W tym momencie, słuchaj, robisz tak.
Co dla widza?
Wchodzisz teraz pod swój najnowszy film. W tym momencie.
W tym momencie?
Wchodzisz pod swój najnowszy film, tak.
Dobra, jestem. I co teraz?
Losujesz mychą, góra, dół, góra, dół, góra, dół, losujesz mychą, a yy, wciśniesz w komentarz z nickiem.
No co ty gadasz? Dobra, trzy, dwa, jeden i... Y, mamy, dobra, mamy Kuba. W takim razie.
Dobra, skopiuj ten nick, Huge Rainbow Slime dla widza.
No co ty gadasz? No co ty gadasz? Naprawdę dla widza? Jeszcze podpisany widzę.
No, no proste, że dla widza.
Dobra, ale powiem ci, że ten Huge Rainbow Slime to jest... To ja sam go chciałem mieć. <laughs> Także będzie i tak do indeksu.
Też go chcesz?
<laughs> Też go chciałem bardzo mieć, ostatnio chciałem go kupić, ale nie mogłem znaleźć dobrych ofert. Ale co, czyli mam naprawdę wysłać dla widza?
No w tym momencie, no ja, ja tu czekam, aż to zrobisz.
Dobra. Okej, okej. Dobra, Barti, zaskoczyłeś mnie, myślę wszystkich, także dodatkowy huge pet, proszę bardzo. Eee, subskrybuj Barti, napiszę.
<laughs> Dobra.
Subskrybuj Barti Szef. <laughs> Także subskrybujcie Barti Szef, macie w karcie też.
Zgadza się.
Dobra, także Kuba, gratulacje. <laughs> Gratulacje, randomowy huge pet rozdany.
No.
Nie dobra, Barti, naprawdę jesteś szef. Naprawdę jesteś szef.
No proste, że tak. A teraz yy, słuchaj, ja jestem ciekawy, co ci dadzą za tego huge'a, bo chyba posprawdzasz sobie, nie?
Za tego huge'a. Oczywiście ja go zabiorę na wycieczkę, spokojnie <laughs> zwiedzi ze mną troszkę świata.
Słuchaj, no musi wrócić, bo ja planuję solidny, s- solidny odcineczek, bo zobacz, no jak widać, no nie mam tyle huge'y, już mi się tutaj cztery P też zakładają, ale to dlatego...
<laughs> A, poczekaj, poczekaj, bo ja mam, nie mam, nie mam petów włączonych i ja właśnie się zastanawiam, o czym ty mówisz w ogóle.
A, dobra, dobra.
E, dobra.
No patrz, no to nie jest ich dużo, no nie jest ich dużo, no taki składzik, wiesz, taki jest składzik, no.
O!
Ale to dlatego, że są fajne, ale jest ich mało.
No, fajne są. <laughs> Ej, a mam jeszcze jedno pytanko. <laughs> Jedno pytanko, bo tych dwóch tutaj petów w indeksie nie mam.
No.
Jakbyś <laughs> chciał mi na chwilkę tylko pożyczyć.
A, okej, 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 dobra, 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 jak najbardziej. A, czekaj, poczekaj, bo z jednego muszę ściągnąć kółeczkę, bo jeden to jest mój, yy, to jest mój pet, jeden.
<laughs> Okej, okej. To to nie wiedziałem, że tu będę miał taki, że tak powiem, od razu cały pakiet.
Dobra. Full wypasik.
Full wypasik. Dobra, ale to ci od razu oddam. E, tylko potwierdzę sobie w indeksie.
Dobrze, dobrze.
No powiem ci, Barty, fajne masz te huge pety. To są takie huge pety, które chciałem zdobyć ostatnio.
No. To są tymczasowe, to są tymczasowe, także spokojnie.
Okej, zobaczę tylko, jak fitują.
Jak chcesz, to możemy, możemy się jakoś potradować.
A udało ci się dostać, same, dostać samemu tego Big Mascota, czy kupiłeś?
E, kupiłem, kupiłem.
Kupiłeś, kupiłeś, dobra. W takim razie już.
I piniatę też kupiłem, a akurat piniatę biłem przez cały tydzień i nie chciała dropnąć. Się wkurzyłem i, i ten, i ją kupiłem, nie?
No, ja tak samo, piniaty biłem i nic z tego. Dobra, daj trade'a, bo masz zablokowane. Dobrze, w takim razie dziękuję bardzo za e, tutaj do indeksu kolejne dwa fajne pety. No i huge Chroma Lucky oczywiście ci zwrócę, e, jak tylko, no mówię, zabiorę go na wycieczkę, troszkę sobie razem poznamy się bliżej i tak dalej.
Dobrze. Ale słuchaj, jak będzie, jak będzie jakaś dobra taka fest, fest, dobra oferta, możesz brać.
Tak? Mówisz?
Możesz brać, yy, tylko oczywiście to, co będzie tam, wiesz, zaoferowane, to <laughs> dla mnie, <laughs> ale jak będzie dobra, to możesz brać.
<laughs> Dobra, dobra, możemy się tak umówić. To będzie nawet ciekawsze, bo w, w końcu będę mógł wymienić.
No.
No dobra, Barty, to bardzo dziękuję.
Tak.
Jeszcze raz wbijajcie do Bartiego, subskrybujcie go, bo jak widzicie, potrafi naprawdę nieźle zaskoczyć. No ja się kompletnie nie spodziewałem tego, co się teraz stało. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Subskrybujcie Barty. E, no i cóż, do, do, do...
No i subskrybujcie Kifi, nie? Też. Tu Kifi, super, super pieseł, ja bardzo lubię.
Oczywiście, oczywiście. Razem wbijemy kiedyś sto tysięcy, ja wierzę.
Dokładnie, <laughs> dokładnie tak.
<laughs> Dobra, to na razie.
To siema.
No dobra, powiem wam to, co Barty tutaj odwalił, to jest coś naprawdę niesamowitego, że jeszcze tutaj huge poleciał dodatkowy dla widzów, także pamiętajcie o tym, żeby subskrybować Bartiego, jak i mnie, bo ja też będę huge pety rozdawał na siedemdziesiąt tysięcy. Dobrze, zobaczmy Daycare'a, odbierzmy sobie, e, bo mam do odebrania, ale to jest mniejsza, słuchajcie. Idziemy na Trading Plaza zobaczyć, czy jakieś fajne owki za nowego Luckiego będą. Czy w ogóle ktoś będzie chciał za to tradować, czy nie? Mam nadzieję, że tak, no to jest nowy huge pet, więc raczej tak. Idziemy na Pro Trading Plaza. No i dobra, zobaczmy. O, dobra, kto tutaj ma takie Titaniki niezłe? Dobra, no fajne, fajne pety, naprawdę fajne pety. E, ale ja sobie odpalam trady. Czy ja mam odpalone trady? Tak. Jeżeli ktoś mnie chce tutaj potradować, to, to śmiało możemy zobaczyć. Dobra, czy ktoś tutaj w ogóle sprzedaje tego Luckiego? E, o, Big Mascot ktoś sprzedaje za pięćdziesiąt B. Mógłbym sobie w sumie kupić, ale czy warto? Dobra, czy to jest Lucky? Nie, to jest Yeti, a wygląda podobnie w sumie. Zobaczmy dalej, czy jest tutaj... O, kurczę, widzę, że tutaj Exclusive Eggi sprzedają. Dobra, wygląda to, że tutaj jest Chroma Lucky. Okej, Chroma Lucky jest fajny.
Nie wiem, czy jest droższy. sto dziesięć bilionów ktoś sprzedaje. W sumie musiałbym zobaczyć, jaka jest aktualnie cena tego. E, zobaczmy w sumie tutaj. Zobaczmy, jak się to sprzedaje. Dobra, idziemy na serwer, gdzie ktoś ma takiego peta jak ja i zobaczymy, po ile go sprzedaje na Trading Plazie. Ogólnie na Cosmic Value, jak sprawdzałem cenę, to około osiemdziesiąt pięć B. Zobaczymy, czy to się zgadza z tym, co jest tutaj. Tu ktoś sprzedaje za, sprzedaje za osiemdziesiąt jeden, więc w sumie by się nawet, powiedzmy, że zgadzało. E, czy ktoś tu jeszcze ma do sprzedania tego? Nie. Dobra. Wystawmy w takim razie. Mam pozwolenie od Bartiego, żeby jak coś, jak będzie jakaś dobra oferta, e, no to wziąć. Nie wiem, czy będę to robił. O dobra, tutaj ktoś ma też tego Chromalakiego, także widzę, że to jest, e, już na tym serwerze dość popularny pet. A powiedzcie mi jeszcze jedno, czemu jak wpisuję sobie tutaj Chroma Lucky, to on jest taki biały, a jakby on jest taki żółty przecież. Dlaczego tutaj pokazuję go jako białego, a tu jako żółtego? Nie mam pojęcia. A w sumie, czemu tak jest? Jeżeli wiecie, dajcie znać, bo w sumie to jest ciekawa sprawa. Dobra, zmieniamy serwer, widzowie. O, dobra, mamy, słuchajcie, pierwszą ofertę. W takim razie dajemy Chroma Lucky, no i zobaczymy, co Bartek zero dwa jeden sześć ma tutaj za ofertę. O ile w ogóle ma, o ile po prostu nie jest to widz, który chce peta. Zaraz zobaczymy. E, Kifi Real, oczywiście Real, siemanko. Raczej nawet jeżeli da jakąś owkę, która będzie blisko, że tak powiem, ceny, e, to nie będę, e, że tak powiem, się wymieniał, ale jeżeli da jakiegoś dużego overprice'a, no to zrobimy, e, oczywiście trade'a, siemanko. Bo nie wiem, czy Barty chciałby się rozdrabniać na, na wiele huge petów, no chyba że byłoby to naprawdę wiele huge petów. Wow, dobra, to też ma ktoś Chroma Lucky, ale czerwony, czyli one są w różnych kolorach, czy jak to wygląda? Tutaj jest za sto bilionów. Dobra, Bartek, dajesz mi jakąś ofertę, czy nie? Bo nie wiem, co robić. Czemu ten huge pet jest, ma jakieś dwieście siedemdziesiąt Q? Coś tu zepsuli. To są za nowe, zewoluowane huge pety. Słuchajcie, zepsuli huge peta mi. Co jest? To mnie teraz dopiero zauważyłem. Dobra, Bartek zdecydowanie tutaj nie ma oferty, tylko chciał sobie popisać. A więc może przejdźmy dalej. Uuu, Tie-Dye Cat za osiemdziesiąt dwa biliony. Dobra, ten odcinek nie mógłby się odbyć, jeżeli ja nie otworzyłbym jakiegoś gifta bądź jajka, więc nie wiem, dobra, Hive Gift za cztery biliony to jest troszkę przesada, ale może znajdziemy coś ciekawego do otworzenia. Nie, no musimy coś otworzyć dzisiaj, musimy. Dobra, mamy drugą ofertę, poczekajcie. O, huge Chroma Lucky! Do you have an offer? Look, enchant. Dobra, ja, Chroma, no ja też mam, zobacz. Ja mam yellow, aha, czyli to jest po prostu chroma. Enchant ja mam na yellow, on ma na blue. Mm, Nie wiem, który jest mocniejszy, wygląda na to samo. Jeżeli bym wymienił... Dobra, tu mamy royalty, ja mam teamwork. Dobra, nie wiem, co jest lepsze. Czy on by się zgodził na taką owkę? Dobra, nie zgodziłby się na taką owkę. Wiecie co? E, idźmy sobie kupić jakiegoś gifta. E, ja bym chciał kupić tego gifta. Nie wiem, czy on jest teraz tak drogi, jak go wcześniej jakoś w miarę tań. Dobra, nikt tego nie ma, naprawdę. Gdzieś to jest? Dobra, jest jeden serwer, idziemy. No i znowu mnie teleportowało na serwer, na którym nie ma tego, czego szukałem. Nie wiem, czemu to się dzieje już któryś raz, ale dobra, widzę, że mamy kolejną owkę. Czy będzie jakaś ciekawa owka za to?
Dobra, gościu Safari Cata daje, to jest, słuchajcie, mocna owka, myślę, że Barty będzie zadowolony. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, nie biorę tego. Dobra, widzowie, kupujemy tutaj jajko za dziewięć B. Wiem, że pewnie tutaj znowu się okaże jak zwykle, ale może, słuchajcie, ale może już raz się nam udało. Więc oczywiście laka odpalamy, no i cóż, oczywiście lecimy Event Egg jeden, proszę bardzo, co z tego poleci? Dajcie huge'a, dajcie huge'a, dajcie huge'a, dajcie huge'a, dajcie... No dobra, nie, no i mamy kulkata, dobra, e, widzowie, e, wiecie co? Chyba spadam z tej Trading Plaza już. Dobra, a jeśli chodzi o gifty od was, bo jest tutaj troszkę tego, jak widzicie, e, dziękuję bardzo za to. I pierożek wysyła dwa biliony, no dobra. Hej, masz pingwina, pozdrowisz, no chyba już mam pingwina, ale i tak dziękuję, pozdrawiam cię. E, no i po pozdrawiam również e, Brazowek Czekoladka, no ale tutaj pierożek jak zwykle dowalił dwa B, także dziękuję bardzo. E, no i cóż, pamiętajcie, żeby pisać komentarze, bo to jest ważne, jak widzicie, można nawet zgarnąć randomowego huge peta wtedy, kiedy się najmniej tego spodziewacie i ja też się tego najmniej spodziewam. Ja spadam, do następnego, cześć, miłego dnia.